Marsz Niepodległości 11 listopada 2013, jak zwykle są minimalne burdy, ale dajemy radę. Dlaczego o Marszu Niepodległości mówi się, że to są faszyści? Czy istnieje coś takiego jak faszyzm XXI wieku? Czym się różni Marsz Niepodległości od Marszu Prezydenckiego? Serdecznie zapraszam na materiał.
11 listopada, święto niepodległości. Czym jest dziś dla Polaków? Czy istnieje lepszy i gorszy patriotyzm? Dlaczego w tak radosnym dniu Polacy są tak bardzo podzieleni?
Gdyby pani miała teraz wybór, to z kim by pani szła? Z Marszem Prezydenckim czy Niepodległości?
Z prezydenckim oczywiście.
A dlaczego?
Dlatego, że nie chcę mieć nic do czynienia z kimkolwiek, kto nie jest właśnie za tą formacją, na czele której stoi prezydent.
W Warszawie odbyły się dwa główne marsze. Marsz prezydencki i Marsz Niepodległości. Oba pod biało-czerwonymi sztandarami, ale głoszący zupełnie inne wartości.
Kilkadziesiąt tysięcy was w koło jest, ale myślę, że będzie więcej.
Dlaczego tutaj się mówi o was, o Marszu Niepodległości, że jesteście faszystami, że to jest faszyzm?
Bo jesteśmy niewygodni.
Kłamstwo powtarzane wiele razy po prostu zostaje już wbudowane w głowie, w myślenie. Jeżeli milion razy będziesz powtarzał komuś, a to są faszyści, to są faszyści, to po prostu ludzie już jakby automatycznie będą tak myśleli. I to chodzi tylko i wyłącznie o zniszczenie takich ludzi.
Niech żyje Polska za ten zły czas. Hitler i Stalin nie złamali nas. Niech żyje Polska, słona jak łza. Za każdy smutek w sercu ją mam.
Ktoś oddawał życie po to, żebym ja tu mógł być, mógł mówić po polsku, więc ja tu szedłem właściwie tylko po to, żeby dać taką, uczyć to po prostu jakoś, żeby pokazać, że się pamięta, żeby jakby przekazać to dalej troszeczkę. Nie ma lepszych i gorszych patriotów. Patriota, patriota, słuchaj. Ja ostatnio w ogóle rozmawiałem z ludźmi, którzy mają w ogóle inne poglądy, prawda? Oni też się uważają za patriotów, wiesz, to jest tak, że każdy dąży niby tego samego, prawda? Chcą dobra dla Polski, tylko różnymi drogami, wiesz, no ja się mogę nie zgadzać z kimś, prawda? No mogę, prawda? Tak samo jak ktoś się ze mną może nie zgadzać, ale nie uważam, że jest coś takiego jak lepszy, gorszy patriotyzm po prostu. Patriotyzm to patriotyzm, to jest po prostu coś, jedna rzecz tak naprawdę.
Dodajmy, proszę Państwa, że koniec PPS-u to był rok 48, kiedy PPR, czyli Polska Partia Robotnicza, a więc komuniści, dokonała tak zwanego połączenia, które było de facto wchłonięciem PPS-u. Pewien szwank poniosła wtedy polska piłka ręczna, ponieważ musiano zmienić nazwę Polskiego Związku Piłki Ręcznej.
Są grupy uprzywilejowane i nieuprzywilejowane i tak zawsze będzie. Będzie między nimi zawsze rywalizacja, no bo jeżeli jest jedna grupa uprzywilejowana, to druga nie. I dlatego jest taki podział. To jest podział i w rodzinie, i wszędzie jest to, bo jedni mają lepiej, drudzy mają gorzej.
Pracę można tylko utrzymać po znajomości. Nikt teraz nie dostanie pracy normalnie, gdyby poszedł się zatrudnić. Tylko syn czy córka ministra, czy posła, czy senatora, a normalnego człowieka na pewno syn ani córka nie dostanie.
Tutaj jest zdecydowanie więcej młodych ludzi i wydaje mi się, że ten marsz jest bardziej szczery.
Czym się ta szczerość objawia?
Tą atmosferą, która tutaj jest.
Dzień dobry, czym według Państwa jest patriotyzm?
Nie będziemy odpowiadać. Albo tak sobie.
Swastyk nie widzę, aczkolwiek wiem, że w statucie ONR-u, który również jest współorganizatorem tego marszu i wielu członków uczestniczy w nim, z pamięci punktów nie wymienię, ale tam są ewidentnie punkty gloryfikujące wyłącznie polski naród, w którym w Polsce nie ma miejsca dla obcokrajowców, a tym bardziej już dla osób o innej niż heteroseksualna orientacji, co bardzo jest sprzeczne z poglądami chrześcijaństwa ogólnie, które również są na sztandarach nie tylko uczestników marszu, no ale zwolenników silnej Polski, tak to nazwijmy, bo Bóg, honor, ojczyzna, ale Bóg chyba bardziej karzący niż, nie wiem, rozumiejący, tolerancyjny.
W całej Europie pojawiają się skrajnie radykalne ruchy narodowe. Skąd się biorą? Mówi się o nich faszyści, ale czy nie jest to zbyt duże uproszczenie? To młodzi ludzie bez perspektyw, nie mogący znaleźć pracy, zawiedzeni polską demokracją, politykami i rządem. Rosyjska ambasada, skłot, wszystko może stać się celem ataku.
Taki marsz jak dzisiaj też jest na nim spora część osób, która moim zdaniem nie zachowuje się odpowiednio, ale każdy wyraża swój patriotyzm w ten sposób, jak potrafi.
Rząd Donalda Tuska mnie wkurza. Dlatego, że to jest rząd, który nie jest polskim rządem, to rząd zdrajców i my ich osądzimy.
A czym ta zdrada się objawia?
Przepraszam, a my żyjemy w tym samym kraju?
Nie wiem, skąd się bierze ten podział. Nie wiem, dlaczego ludzie, część przynajmniej ludzi, tak bardzo żyje w jakimś własnym zamkniętym świecie, w oblężonej twierdzy, kiedy wszyscy są przeciwko nim i nie ma szans, nie ma możliwości dyskusji z kimkolwiek innym, który ma inne zdanie, bo z założenia jego zdanie jest błędne. Po drugie, z pewnością jest Żydem, komunistą, masonem, kimś z obozu Tuska.
Ja zadaję pytania.
Tak, z pewnością, jak pan pracuje w mediach, to pan nie myśli.
Dziękuję bardzo. Marsz Niepodległości 2013 właśnie praktycznie dobiega końca. Mam nadzieję, że wyjaśniliśmy, czym jest faszyzm. Mam nadzieję, że wyjaśniliśmy, czym jest marsz prezydencki. Mam nadzieję, że wyjaśniliśmy, czym jest Marsz Niepodległości.